Na pewno negatywnie przegraliśmy, ale myślę, że do momentu stracenia bramki mecz bardzo wyrównany. Tutaj no może po moim błędzie przy karnym duże piwo dla Manego się należy, bo pomógł zdecydowanie. Brakowało na pewno ostatniego podania i wykończenia tutaj sytuacji. Powiedzieliśmy sobie w przerwie, że kto pierwszy strzeli bramkę, ten wygra mecz i tak się stało. No, pierwsza bramka, błąd w kryciu bodajże po wrzutce i druga bramka po szyb, szybkiej kontrze i było dwa zero. Spójnia się cofnęła, mądrze się broniła, wychodzili z kontrataku i mieliśmy problem w ataku pozycyjnym. Strzelamy bramkę kontaktową, ale już było za późno i przegrywamy. Spodziewaliśmy się, wiedzieliśmy, że to jest dość solidny zespół, już pod kilku lat pokazują, że są wysoko w tabeli, silny fizycznie zespół, mocny. Także no, ta liga jest bardzo wyrównana i każdy z każdym może wygrać. <laughs> Na pewno by nam to wiele pomogło, ale no niestety, mówię, brakowało tego ostatniego podania i nie wychodziło ani wrzutki dzisiaj, ani te ostatnie podanie. Parę strzałów gdzieś tam było, no za późno wpadła i niestety. Na pewno właśnie to ostatnie podanie i wykończenie sytuacji gdzieś i, i, i lepsze krycie gdzieś w obronie, tak, bo ty bramki tracimy gdzieś, po, gdy wyprowadzamy akcję, tracimy piłkę i jadą, wtedy nie, obrońcy nie są w stanie boczni na przykład wrócić szybko za akcją, bo jesteśmy wysoko ustawieni i nie ma szans, żeby za gościem nadążyć.